Witamy w Piękne Kuchnie i Piekarniki Parowe. Dzisiaj piękne zlewozmywaki, no i do tego jeszcze czarne. No nie dosyć, że piękne i czarne, to jeszcze bardzo funkcjonalne. Seria Kanon od firmy Franke. No i zobaczmy, dlaczego już tak pozytywnie zaczynam. Mamy tutaj zlewozmywak na samej górze KNG 110-52. W ogóle wszystkie zlewozmywaki, które są dzisiaj pokazywane, są to zlewozmywaki do podwieszenia. Są mniejsze, większe i każdy pokrótce omówimy. Na górze mamy taki klasyczny zlewozmywak do szafki 60 i zobaczmy jego konstrukcję. Przede wszystkim tą komorę, bo jest poniekąd unikalna. No fajna sprawa, jak patrzymy na tą komorę i ją omawiamy. Przede wszystkim widać tutaj troszkę pracy ludzkiej, takiej pracy projektowej i takiej, bym powiedział, że inteligentnej pracy, bo zobaczcie, jak ta komora wygląda. Najważniejsza cecha tej komory jest taka, że jest bardzo duża. Ten rozmiar to jest 52 na 42. No to jest jedna z większych komór, która jest dostępnych na rynku. Mówimy o tym otworze, który tutaj jest. Także możemy tutaj wkładać duże naczynia, no i tą najważniejszą rzecz, która często sprawiała Wam problem w mniejszych zlewozmywakach czy zlewozmywakach z dzieloną komorą, no to jest po prostu blacha z piekarnika. Ten zlewozmywak ma szerokość 52 cm, to już wiecie, natomiast jest jeszcze jego mniejszy wariant 37 cm. Bardzo ładnie estetycznie został ukryty odpływ za pomocą takiego kwadracika. Tutaj akurat mamy zlewozmywak w czarnym macie, ten kwadrat też jest w czarnym macie. No, początkowo tak nam się wydawało, że trzeba tutaj podważać paznokciem, ale tak nie jest. Wystarczy, że naciśniemy na któryś z narożników i ta klapka się podnosi, więc dosyć łatwo ją możemy zdemontować. Pod spodem mamy tradycyjne sitko, więc ten zlewozmywak de facto nie różni się od innych. Tak samo ta klapeczka ma takie plasticzki, które no, powodują, że nie hałasuje, czy też nie przeciera się ta klapka, ponieważ ona jest metalowa, o te elementy granitowe. No i oczywiście wokół tych plasticzków na pewno będzie trochę brudu, także może trochę marudzę, ale miejcie świadomość, że to piękno, które jest w tym zlewozmywaku, bo niewątpliwie zlewozmywak jest ładny, jest okupione no, pewnymi problemami z utrzymaniem czystości. Absolutnie fantastyczną rzeczą dla tych zlewozmywaków, dla wszystkich z tej serii, oprócz samego kształtu i mniej więcej wymiarów, jest ten schodeczek, który tutaj jest. Jest taka malutka półeczka i ona nie jest pod takim kątem 90 stopni, tylko z takim lekkim spadem, więc jeżeli sobie tutaj użytkujemy czy myjemy przede wszystkim jakieś naczynia, no to ryzyko uszkodzenia tych naczyń, mówię szczególnie o szklankach czy kieliszkach z cienkiego szkła, jest stosunkowo małe, bo ten schodek jest pod kątem, ale też jest druga rzecz, na tym schodku relatywnie niedużo zbiera się brudu, a mówię o tym nie bez przyczyny, bo wiele firm ma taki schodek dosyć charakterystyczny, 90 stopni. No znowu mamy troszkę pracy, żeby się tam powiedzmy nim troszkę zająć, żeby utrzymać go w czystości. Na tym schodku, na tej półce możemy umieścić taką rolmatę i absolutnie w ogóle akcesoria Franke do serii KNG Są wspaniałe, mówię jakościowo wspaniałe, ponieważ ta rolmata jest wykonana z takich prętów, ale te pręty są ze stali nierdzewnej. One są sztywne i czuć, że to waży, że to ma jakąś jakość. Taką rolmatę możemy używać na kilka sposobów, albo do kilku rzeczy. Możemy też tą rolmatę sobie tutaj zwijać, możemy kłaść na niej naczynia gorące, możemy kłaść różnego typu talerze, czy szklanki, czy też owoce, warzywa. Także absolutnie fajna sprawa i funkcjonalna. Trzeba jednakże pamiętać, że ta rolmata ma takie gumki, takie zakończenia na końcu. No i jeżeli gdzieś położymy taką rolmatę na blacie, bo też możemy i na niej gorące naczynie, no to trzeba uważać, żeby nie położyć na tych gumkach, no bo po prostu tą rolmatę zniszczymy. Kolejne akcesorium to jest odsączarka. No i teraz tak, właściwie sprzedają się dzisiaj pojedyncze komory. Kiedyś była moda troszkę inna, w sensie sprzedawały się półtorej tak zwane komory, czyli komora mniejsza i komora duża. No przez to mieliśmy podzieloną tą komorę, więc one były de facto mało funkcjonalne, ale taka mała komora zawsze była popularna, dlatego że mogliśmy tam sobie coś odłożyć, coś rozmrozić. Dzisiaj tą małą komorę zastępuje taka mobilna odsączarka i znowu we Franke bardzo solidna, bardzo ciężka, zakończona takimi plastikami, żeby ta stal nie ścierała się o ten zlewozmywak, nie, tudzież o blat, jeżeli zlewozmywak jest podwieszony. Mało tego, jest to na tyle fajnie zrobione, że jeżeli taką odsączarkę, powiedzmy, która jest no na ogół mokra, bo na ogół niej płuczemy różne rzeczy, położymy ją na blacie, to tutaj są takie stopki plastikowe, więc dystansuje się ta przestrzeń metalowa, nic się nie przykleja i nie zostawia, powiedzmy, całego śladu na blacie, ta odsączarka tylko stoi na tych stopkach. Naprawdę fajne, fajne akcesorium. Równie dobra jest deska. Jest to deska w takim kolorze orzech, absolutnie fantastyczny kolor. No i podoba mi się ten kontrast z czarnym zlewozmywakiem. Deska ma też takie stopeczki, specjalnie wyfrezowana. Deska oczywiście, tak jak ta odsączarka, nie jeździ docelowo po zlewozmywaku, tylko po blacie, bo przypominam, że zlewozmywak jest podwieszany. No absolutnie raz, że to fajnie wygląda, dwa, uzupełnia wspaniałą funkcjonalność tego zlewozmywaka. Kolejny zlewozmywak, już widzicie, że nieco większy. Tutaj komora ma szerokość 62 cm, czyli dokładnie 10 cm więcej od tego na górze. No i to robi różnicę, jak oglądaliście wcześniej nasze filmy, ale też jak pewnie zobaczycie następne filmy o zlewozmywakach, zawsze będziemy Wam mówić, że zlewozmywak, na pytanie, jaki powinien być zlewozmywak, nie wskazujemy z jakiego materiału, nie wskazujemy z jakiej firmy, tylko jest taka odpowiedź z wykrzyknikami, że duży. No i tutaj już przechodzimy właśnie do takiego większego zlewozmywaka, 62 cm, zlewozmywak do podwieszenia, ale uwaga, jest tutaj bateria. No na ogół to jest tak, że jak jest zlewozmywak podwieszony, to bateria jest wtedy w blacie. Tutaj jest taka dosyć nietypowa konstrukcja, że bateria jest razem z tym zlewozmywakiem i Absolutnie trzeba pamiętać o jednej rzeczy przy takim zlewozmywaku, że jeżeli będzie w taki sposób montowany ten zlewozmywak, no warto, żeby ta bateria była z wyciąganą wylewką, bo wtedy obsługujemy całą tą komorę. Jeżeli bateria nie będzie miała wyciąganej wylewki, no to troszkę robimy sobie taki problem funkcjonalny, więc zawsze przy oferowaniu takiego zlewozmywaka oferujemy jednocześnie bardzo fajną, funkcjonalną baterię. Kolejną rzeczą, która się tutaj dzieje w tym zlewozmywaku, ponieważ część z Was, no już mieliśmy kilka takich realizacji, chce ten zlewozmywak ze względu na to, że ma 62 cm, no czyli tyle pasuje, no ale baterię chce mieć centralnie, co na pewno jest bardziej funkcjonalne, centralnie w blacie. I nierzadko było tak, że taki zlewozmywak, jeżeli jest zabudowany pod blatem, bateria jest centralnie, a ten pasek po prostu jest również podwieszony jak gdyby pod blatem, więc mamy de facto komorę 62 cm, a czasami zostaje jeszcze inaczej, że bateria jest centralnie, a tutaj dajemy różnego typu akcesoria, jak przycisk do młynka czy dozownik na płyn do mycia naczyń. Także ten sposób montażu tutaj tej kombinacji jest dosyć duży. Na górze mieliśmy zlewozmywak czarny mat i zawsze jak jest zlewozmywak czarny mat, sprzedajemy też te akcesoria, czyli ten przelew, czyli tą pokrywkę, która zakrywa sitko w czarnym macie. Tutaj mamy zlewozmywak w kolorze onyx, to jest taki czarny metalik, jest taka mika metaliczna, która połyskuje. Ja zawsze tłumaczę Wam w taki sposób, jeżeli stoimy przed wyborem tego zlewozmywaka, żebyście brali właśnie w takim kolorze zlewozmywaki, ponieważ no takie proste porównanie, taka prosta zasada jest, dlaczego właśnie taki, dlaczego taki metaliczny? No to chodzi przede wszystkim o to, że te zlewozmywaki z daleka de facto wyglądają tak samo, tak? Jeden i drugi jest czarny, podobnie jak samochód czarny i czarny metalik. Jednakże na czarnym metaliku mniej widać brudu, mniej widać zacieków, dlatego zawsze polecamy czarny metalik, czyli w tym przypadku nazywa się to onyx. Wtedy te elementy jak te zaślepki, czyli ten kwadracik, zaślepka sitka, czy też przelew jest w kolorze stalowym i też polecam, ponieważ jest to stal, nie jest to malowane. Według mnie prędzej czy później ta klapka, która jest malowana w zlewozmywakach czarny mat, po prostu się zepsuje, czy farba po prostu zejdzie od używania tego zlewozmywaka, więc no macie wybór i mniej więcej wiecie, o co chodzi, dlaczego właśnie tak mówimy. No idąc tym torem, że zlewozmywak ma być duży, jak największy się da, żeby jak najwięcej tej pracy brudnej wykonywać zlewozmywakiem, czyli zlewozmywak nie tylko służy do mycia naczyń, opłukiwania pożywienia, ale często też do przygotowania posiłków i wtedy też przenosimy tą pracę brudną z blatu do zlewu, więc nasza teoria jest i sugestia taka, żeby to zlewozmywak był jak największy, nawet kosztem blatu, bo zdecydowanie więcej się dzieje w zlewozmywaku, jeżeli myślimy w kontekście właśnie Przenoszenia też takiej pracy typowej, brudnej z blatu do zlewozmywaka. I na dole mamy taką odpowiedź na to. Na dole jest zlewozmywak 76 cm szeroki, przypominam, że ten tutaj 62 cm, na samej górze 52 cm z opcją 37. Tutaj już mamy 86 cm i uwaga, jest też mała komora. Jest to takie trochę zaprzeczenie tego, co mówiłem, że już się właściwie nie sprzedaje dużej komory i małej komory, dlatego że jak ta komora jest podzielona, to po prostu funkcjonalność spada tych komór. Natomiast tu jest super fajnie podzielona ta komora. Ta komora nie jest podzielona do samej góry zlewozmywaka, tylko jest podzielona no mniej więcej w 2/3, tak jak przebiega ta półeczka, bo ta półeczka jest we wszystkich zlewozmywakach dokładnie taka sama, no co powoduje to, że wtedy, kiedy chcemy mieć tą dużą komorę, to ją mamy, ale kiedy też potrzebujemy małą komorę, też ją możemy mieć. Możemy też w tej małej komorze zamontować młynek. Zobaczcie, jak ten schodek i dzielone te grodzie na tym poziomie no, współpracują z tą rolmatą, którą już widzieliście wcześniej. No, zlewozmywaki funkcjonalne, piękne, zlewozmywaki czarne, no ale właśnie nie powiedziałem, z czego taki zlewozmywak jest wykonany, jaki to jest materiał i jak taki materiał może się zachowywać podczas użytkowania. I te zlewozmywaki to jest konglomerat granitowy, w wielkim skrócie jest to zmielony naturalny kamień, mniej więcej 80%, reszta to jest akryl, to są barwniki, czyli około 20%. No i tutaj wiążą się z tym zlewozmywakiem pewne problemy. W szczególności ze zlewozmywakami w kolorach jasnych, czyli w białym, w jakiejś jasnej szarości, jest to pewien problem, ponieważ te zlewozmywaki są szorstkie. Zobaczycie na zbliżeniu, zrobimy taki przejazd po powierzchni, są po prostu porowate. I teraz jeżeli taki zlewozmywak jest porowaty, najnormalniej w świecie zbiera brud. To jest jakby jeden problem. Drugi problem, no uwaga, zlewozmywaki na sztywno połączone są z blatem, czy to poprzez klej, czy poprzez takie śruby, takie kotwy. No i powstają pewne naprężenia podczas takiego użytkowania zlewozmywaka. My sobie nie zdajemy sprawy, że nasz dom, mieszkanie, kuchnia, blat pracuje cały czas. No i uwaga, jeżeli wlewamy wrzątek do takiego zlewozmywaka, powinniśmy odkręcić też zimną wodę, żeby ten zlewozmywak nie dostał takiego szoku, bo w chwili, kiedy on jest powiedzmy już jakoś w jakimś stopniu naprężony, dostanie takiego szoku termicznego. No bywały przypadki, że takie zlewozmywaki pękały, niekoniecznie z Franke, ale też z innych firm, no należy po prostu najnormalniej w świecie na to uważać. Następną rzeczą jest to, że nie powinniśmy takich naczyń mocno rozgrzanych wstawiać na dno tego zlewozmywaka, dlatego że one mogą spowodować przebarwienie się tego materiału i to szczególnie będzie widoczne w tych jasnych zlewozmywakach. Dlatego zawsze polecamy, jeżeli już to ma być taki konglomerat, to te zlewozmywaki w kolorze właśnie ciemnym, czarnym. Zresztą w momencie, kiedy kręcimy ten film, kręcimy też film o różnych materiałach, z którego zbudowane są zlewozmywaki, gdzie dokładnie tłumaczymy, jakie są możliwe wykonania zlewozmywaków i jak się zachowują podczas różnego typu użytkowania. No do tego filmu oczywiście zapraszam, natomiast tak podsumowując dzisiejszy film, zlewozmywaki mimo wszystko polecamy. Jeżeli zlewozmywak miałby być ciemny, czarny, to jest absolutnie fajny materiał, świetnie wyglądający zlewozmywak, więc no właściwie tylko musicie wybrać właściwy rozmiar, wygodny dla Was i na pewno będziecie z takiego zlewozmywaka zadowoleni. Ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam do kolejnego filmu.